Hej, cześć, siemanko ludzie, tu znowu ja, MrJohen. Witam was w kolejnym odcinku, tym razem u mnie z gry Trine, a ze mną jest pan Nithe!
Jestem, hej!
Ej ludzie! Klikamy start i oczywiście już masz złodziejkę lepiej.
Lecimy. Daj mi złodziejkę lepiej.
I lecimy. Oczywiście, tutaj już jest...
Hop. O stary, tu są już od razu ci przeciwnicy.
To pomogę. Pomogłem? Pomogłem chyba.
<laughs> Tak, bardzo.
Ej, tam na dole jest exp. Idę po expy. Będę ich...
A czekaj, chcę coś sprawdzić. Mogę mu... Dobra, zupgrade'owałem.
Więcej expa.
Jak ja mam to wziąć stamtąd?
Co masz? Co chcesz wziąć?
No jest tu exp.
Nie wiem. Ała, to mnie bije.
Mogę tam skoczyć?
Ała, ała, ała. Ej, mam ci pomóc?
Możesz po prostu tam rzucić skrzynkę i to zrzucić.
Jest ok?
A dobra, <laughs> już wziąłem.
Ja, świetnie, a ja już skaczę tam.
A! Tu są kolce.
No, tu musisz tak skoczyć, tak o. Widzisz? O.
Stary, nie wiem, czy dam radę. No dam.
Dasz radę, wierzę w ciebie. O ludzie, co to jest?
A! Dostałem.
A ja to sam exp.
A tu na dół coś trzeba iść chyba.
No właśnie coś tam niby pokazuje ci, że ej, idź na dół. Dół.
Co tam jest? Tam są firebole?
Ta i expy. Czekaj.
A, z góry. Kurde. O, otworzyłeś.
Otworzyłem, oczywiście.
A jak wziąłeś, to idę na dół, bo mi się nie chce tam.
No jeszcze nie wziąłem. Czekaj, już zaraz, zaraz to wezmę, okej?
A.
I hopa po expy. Dobra, lecę do ciebie, kochanie. No, dzięki.
No! Tu trzeba wejść.
Dzięki.
Nie no, shit. Aha.
To było łatwe. To było za łatwe. No, naprawdę. To też jest łatwe, widzisz? To pewnie na dole jest exp, bo ja jestem normalnie jestem poszukiwaczem expów. Od dzisiaj. Możesz mi tak mówić.
<laughs> Spadłem. A tam na górze też jest exp chyba. Tak mi się wydawało.
A to ty spadł. O, świetnie. Próbuję tam dojść.
No jest.
Tym grubasem to ciężko jest.
No!
Chcesz skrzynię? Chyba nie.
No pająk, lol.
Pująk? Ale szablozębny.
No, prawie.
Prawie. To tak czy nie?
No kurde, nie wejdę tam.
Ej, dobra, bo jestem przy checkpoincie, to chodź, bo mi robi siarę.
Czekaj, biję. To jest skrzynka, stary.
Dobra, to już mi nie robi siary.
Open. Found the item, amulet of mana gain.
Manage! Manage!
Inventory, zobaczę, co to jest. Resource mana for the beer, but...
Dobra. To ja będę sobie podrzucał skrzynię i żonglował nią.
Dobra, masz many. To mam to do ciebie.
Mam manę.
<laughs> Dobra, spoko.
Tu będzie boss, o kurde.
O kurde.
Go się nie da chyba bić jakoś. A może się da.
Nie wiem. Ja wiem jak to trzeba zrobić. Słuchaj. Umarłem.
Szybko checkpoint. Czy ty, czy ja?
To ja. Jej, ale jestem dobry. Ej, co trzeba nim robić?
<laughs> Nie wiem, strzelam.
To jest najdziwniejszy boss. Trzeba coś... Nie, może skrzynki trzeba. Ja wiem, co trzeba robić. Dobra. Dwa razy nie musisz mi powtarzać.
Możesz pójść do checkpointu, bo ja <laughs> nie żyję.
No zaraz, zaraz.
No dzięki.
Widzisz, pa, on będzie... O, widzisz?
Pysk go musisz trafić.
Aha, a ja...
<laughs> Zastrzeliłem go.
No świetnie, a ja myślałem, że...
O, skrzynka.
No to ja otwieram.
Dobra, ale zobacz, co to daje.
Mój odcinek ja otwieram. Stretch of the Titans, Skill for Knight. Right bottom.
Zobacz, do kogo to.
No dla Knighta piszę.
A, to spoko.
Tak, tak. Jeden jest skill tutaj jakiś. Mhm.
A dobra, nie będę się z tym tak bawić.
Not enough.
Gdzie ten ex poleciał? Pana to.
Gdzie on jest? What the fuck? XP, przyzywam cię. Ale wziąłem dwa, no to jestem dobry już.
A, ja to nie doskoczę.
Race Shield, co to jest?
Weź mi postaw tam skrzynkę tutaj.
O nie! Co on może robić?
Postaw mi tu skrzynkę.
Gdzie?
A dobra, mam maga.
A, to dobrze.
O.
To nieźle wykombinował. Ej, wiem co ten robi, ten grubas.
Co?
No, zobaczysz zaraz. Patrz, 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 widzisz?
Mogę się tu gdzieś złapać? Nie mogę, mam pomysł. <laughs> Nie doskoczyłem.
No nieźle. Oj, nie, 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 nie. Echa. Mhm. Dokładnie.
Ja to wezmę.
Dokładnie. Czekajcie.
Mam to.
Jak tam ci idzie? Zebrałeś to.
Wziąłem.
Dobra, świetnie, to lecimy.
No.
Tutaj mam kolejny. Hehe, pa jak szybko.
Kurde, czekaj. A, nie doskoczyłem, muszę tam wejść.
Dobra. Słuchaj, musisz tak zrobić.
Nie! <laughs> A, dobra.
No dawaj.
<laughs>
No co ja mam ci...
Super.
Dobra, świetnie. Dobrze ci to idzie.
<laughs> Dawaj na dół teraz.
Masz tak, żebyś...
Czemu to idzie samo? Postaw tam skrzynkę może.
Dobrze, wyjebało.
Już nie trzeba.
Ej, dobra, ja mogę cię tak podnosić.
Serio?
Tak, podnoszę cię. Tylko że ja też muszę to trzymać.
No dobra, to ja mam pomysł.
No chyba, że mogę to jakoś wywalić.
Trzymaj. Okej.
Yeah, teamwork!
Masz złodziejkę, będzie łatwiej. Znaczy masz, o teraz złodziejkę. Będzie łatwiej.
Co ja mam nią robić? O, prawie umieram nią. Papa jak leci. Whee!
A nie, ja chcę tym.
Whee!
Giń, śmieciu.
<laughs> Oje.
Dobra.
Masz tego, złodziejkę. Twoją ulubioną.
No już tylko sobie ustawię te schody.
Schody.
Umarłem.
<laughs> Właśnie widziałem. Dobra, słuchaj, musisz to jakoś przytankować, że tak powiem. I złapać butelę. Co jest kurwa? Co jest kurwa? Umarłem. Weź Musisz...
A teraz nie wyjdę.
No świetnie ci idzie, musisz... No wy! Psułeś mi grę! Te kolce popsuły, tam leży dalej. Weź skocz tam do mnie. Dzięki. <laughs> Dzięki, chłopie. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Dobra, lecimy. No nie!
Odtąd cholera.
Dobra, przynajmniej expów nie musimy.
Kurde.
To było szybkie.
No brawo, jak my teraz tam skoczymy?
Nie narzekaj, tak? Jest, jest.
Idziemy dołem? Dawaj.
Ja idę dołem. Wtedy też szedłem.
No fuck.
Haha, słaby jesteś.
Widzisz, jakie schody tu zrobiłem piękne?
Zajebiste, chłopie. No, prawie umarłem nim. Widzisz to, kurde? Czy ty widzisz ten... <laughs> Ej, też zrobiłem.
LOL!
Pa, jestem. I ty mówisz, że nie da się wyjść. Ja pierdolę.
<laughs> Ja też.
Je, zebrałem, zebrałem.
Tak. I teraz do checkpointu szybko.
<laughs> Okej. Najszybszy sposób. Lepszego się nie dało. Nie no, dobra.
No nie, no please.
<laughs> Co ona robiła, ludzie? Niech ktoś powie, że to widział. Nieważne. Dobra. <laughs> Jest ok.
Nie no dobra, ej, bo my tutaj kalecim playing.
O! Okej. Mamy pół HP.
Po pół HP mamy. Bo to hard, a to nie jakiś easy peasy. O, świetnie.
Uważaj. Dobra, tam expa już nie trzeba. Dam radę!
Zajebiście.
Dam radę! Dałem.
Dałeś radę, teraz tylko do checkpointa idź. Idź do checkpointa.
Dobra.
Nie martw się o mnie!
O, stary, to są jakieś te, co biją.
Ale mocno?
Tu nie ma checkpointa <laughs> nigdzie, stary.
Jestem, jestem, okej.
Aaaa!
Cześć.
No fajnie, fajnie.
Zabiłem go! Jestem najlepszy. <laughs> Co, że ja nie dam rady zabić?
Cioty. Stary, jakbyś umarł.
Nie, nie umrę.
O nie.
<laughs> O Boże ludzie, co tu się dzieje? Tylko weź mnie umrzyj na samym początku.
Dobra, dam radę.
<laughs> Naprawdę? No nie pchaj tego grubasie.
<laughs> Umarł.
<laughs> Umarł. Okej. Ej, dobra, typno... O. Jesteś bardzo daleko. Czemu ja jestem tutaj? What? Dobra. Spoko.
No, to ja to zrobię.
<laughs> Jestem.
Jestem.
No nie! Ja chciałem, weź skocz.
Ja dam radę.
<laughs> Nie wyszło.
Ej, ten hard jest naprawdę ciężki.
No to chyba ma w nazwie hard, co nie?
Nie walnę, nie walnę. Dobra, spoko. No odbiłeś prawie we mnie, stary.
Nie, dobra, trzeba... I o to chodzi. Mam ci pomóc, tak. Dobra, ej, nie, serio. Spinaj pośladki, jakie ty tam masz.
Teraz trzeba się skupić.
Nie wiem, czy mięsiste, czy tłuste.
Ja mam lepszy pomysł. Weź zejdź z tego może.
<laughs> No dobra.
Postawimy to tu. To postawimy...
A.
Ej, ale daj jedno. To postawimy tu.
No, tak trochę miałem wyjebane na to.
A ja teraz bez przeszkód sobie mogę bić.
Ej, manapaty. Je, szkielety.
Biorę tego góry.
No ja biorę tych pedałów za mną, którzy mnie zabili.
Nie trafię.
Zabili mnie. Umarłem.
Easy.
Jesteś sam, jesteś sam. Musisz to być.
A tak?
No.
Serio?
Tam masz checkpoint.
A dobra, to będzie...
Checkpoint, dawaj!
Gdzie jest checkpoint?
Kurwa, no. <laughs> Dobra, chyba...
Zabił się? Dobra, idę po expa najpierw.
Tak, tak.
A ty, tu się nie da trzymać.
No musisz to jakoś trzymać. Dobrze. Dobrze.
Tam jest jeszcze exp. Ale tu nie wejdę bez czarodzieja.
Doskocz.
Albo wejdę?
Dobre, patrzcie ludzie. I to jest normalnie, to jest gamer.
To jest gamer. Tylko że spadłem.
Trudno, ale prawdziwy gamer wie, co to jest klasa i szacun.
I jest checkpoint, stary.
I jestem. Będę grubasem grał.
A tu co? Co tu się dzieje?
A tu trzeba tego pewnie. Grubasa mieć. Olo! Pa, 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 czekaj. Puu!
Lol? Jak to robisz?
Pa, naciska, czekaj. Weź sobie.
No.
Przytrzymaj prawy i F.
LOL? Od kiedy takie coś jest?
No. No, przed chwilą dostaliśmy to.
Tak?
No.
<laughs> Dzięki.
Nie ma za co.
Teraz daj mi tego czarodzieja, ja ci pomogę. A, to dobra. <laughs> No ty se poradzisz.
Nie no, dobra, to...
Miał być team comp.
No dobrze.
Teamwork.
Ale ja jestem poza teamworkiem, bo patrz. Widzisz to? Widzisz to? Zabieram ci ją. Jest!
Nie.
Zaskoczyłem.
No, au! No z czym mnie zabiłeś?
<laughs> Ja cię nie zabiłem.
Ale mi dałeś ją i to mnie przykorciło.
Dobra, ja to będę pchał, bo jestem dobrym pchaczem.
<laughs>
<laughs> Nie, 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 dobra. Dobra.
Idźmy już do checkpointa, co ty robisz?
Sio. No.
A, dobrze. Prawie cię to walło.
Trudno.
A walnęło się poprawnie mówi, nie?
Bo ja muszę być pewien, że to mnie nie uderzy.
Jest checkpoint, mamy to.
Jest checkpoint. Oh shit.
Dawaj szybko.
Dobra. Nie, chodź tutaj, chodź tutaj, Nithe, chodź tutaj do mnie. Pa, jak on biegnie, pa, jak on biegnie.
Żyje.
O skurczybyk.
Dał radę.
Ej, patrz, co on może robić. Widziałeś? Zabił się. <laughs> No kurwa debil. Jest tu są expy, powiem ci.
No ja mam pomysł, patrz. No nie, nie rób tak. A, dobra.
Mój.
Teraz musisz do skrzynki chyba dać.
Tak może być?
Może być.
Zajebiście.
No, nie doskoczyłem. Pająk ci nas strzela, co to?
No, to jest trudne.
Au.
Ej, bo tam chyba po prawej, po lewo chyba coś było. A, bo nie, wiesz co, nawet mi się nie chce sprawdzać. Dobra, co ty tutaj kombinuj, chyba że...
Ja nie mam maga, nie weźmiemy tego chyba.
No ej, halo. Bierz tą skrzynkę.
Au. O, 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 o!
Jest!
<laughs> Pomogłeś.
<laughs> Ej, staram się.
I co jest na lewo?
Nie ma nic raczej.
Jest skrzynka. Stary, jak to nic nie ma? Ale bez maga to jej nie weźmiemy chyba.
Aż tak?
No.
Ej, jest dobrze.
Masz checkpoint? No na dole jest chyba checkpoint, nie?
Nie.
No jest.
Nie wiem, ja tutaj robię te. Bardzo, bardzo.
To idę magiem wziąć skrzynkę.
To idź.
A nie idź do checkpointu, bo mnie przeteleportujesz.
No dobra, dobra. Ja tutaj próbuję układankę taką trudną.
No fuck, źle to ułożyłem.
Nie, nie umarłem jeszcze, dobra. Przeszedłem to. To jak ty weźmiesz tą skrzynkę, to pójdę po tego. <gasps> Mamy ten!
Jest.
Oje! Mamy odciągnięcie.
Anavail.
Dobra, chodź tutaj do mnie. Jeśli ty, ej, dobra, wpytam się.
A to też jest wymaga.
Otworzyłeś?
No jest, wziąłem już.
Dobra.
Umieram. Ej, co jest?
Cześć.
Przeteleportował mnie.
Yeah, kolejne!
Koniec?
Fuck yeah, ludzie!
Koniec.
To już koniec!
<laughs>
To już jest koniec tego odcinka.
Nie ma już nic.
Będzie następny u Wiktora.
Dobra, trzymajcie się. Będzie u mnie.
Będzie u Nitha, ludzie.
Subskrybować, hehe.
Hehe. W takim razie cześć, siemanko ludzie.
Na razie.